Czekajcie chwilę, wy... <laughs> Dzicy! <laughs> Przestraszyłam się.
Śniadanie, śniadanie, chcę śniadanie, śniadanie! Mów.
I jak mamy niby się im przystawi... przystawić?
Opiekunowie o...
Zapomniałeś?
Będę szantażował tym dorzutców. To jest moje! No, raz, dwa, trzy. Dwa.
Schowałyśmy się! Ona chciała nas osklepować. <laughs> Cześć!
No, to Ela sobie poczeka.
<laughs> Czarniecka czeka za długo. Uszczypnie. Nie, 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 nie. Na to się nie pisałem. Uszczypnij mnie. Szczypnij. Szczypnij mnie. Uszczypnij mnie. <laughs> Tak. <laughs> Tak, między oczy. Wow. <laughs> Chodź, wyrwiemy jej wszystkie włosy. <laughs> No i znowu on to robi, robi, robi.
No, dawaj.
Co to za u, u, u?
A, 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 a.
Co?
Musimy stąd spadać.
No dobrze, przebr... Przybr...
Tak, i dlatego ona powinna odpocząć od nas. Coś pomyliłem.
Co cię powstrzymu... <laughs> Powstrzymuje?
Kiedyś byłem leniwy, teraz jestem pracowity.
Zapomniałam, co miałam. Jestem bardzo mądrą dziewczyną. <laughs> Dziękuję. Uff, wpędzicie mnie do grobu. <laughs> Przesunęłam perukę. <laughs> Jaka biblioteka? Moje... Czekaj, co? Pani Johnson, przeraża mnie pani. Przecież to jest niepedagogiczne.
Ciężko się myśli o pustym żołądku.